Witam serdecznie. Chciałbym dzisiaj Państwu przedstawić moduł zwiększający koszyk w sklepie przez e, osoby kupujące u nas. Jest to moduł propozycja produktów do darmowej dostawy. Jak moduł działa? E, śpieszę z wyjaśnieniem. W koszyku mamy daną ilość produktów na jakąś określoną kwotę, jednak ta kwota nie spełnia warunku darmowej dostawy, przez co odpala się nasz moduł i pokazuje nam, ile brakuje nam do darmowej dostawy. Poniżej, czyli najważniejszy element tego modułu, pokazują się produkty, które spełniają warunek darmowej dostawy i wiadomo, że one nie są o jakichś horrendalnie dużych cenach, bo w tym momencie brakuje nam niecałe piętnaście złotych do darmowej dostawy, więc pokazuje nam produkty najbardziej zbliżone do zakupu, aby otrzymać darmową dostawę. Oczywiście są posortowane względem wyboru kategorii, do czego przejdę później. No i powiedzmy, że w tym momencie wygląda to tak. Gdy sobie zmniejszymy wartość koszyka, to pojawiają nam się tutaj, o właśnie wskoczyły inne produkty, ponieważ dostawa już nie jest czternaście złotych czterdzieści trzy, więc musiały pojawić się inne produkty, a te, które były przed chwilą, niektóre nie spełniały już warunku darmowej dostawy. Wróćmy jednak do wcześniejszego ustawienia, czyli znowu mamy czternaście dziesięć. No i powiedzmy, że dodajemy sobie ten produkt do koszyka. Przejdźmy do realizacji zamówienia. Cyk, w tym momencie uzyskaliśmy darmową dostawę. Nasz moduł w tym momencie znika, no bo nie jest już potrzebny, a klient jest usatysfakcjonowany, ponieważ otrzymał wysyłkę za darmo. Oczywiście, jeśli usunie dany produkt i znowu nie będzie spełniał zasad darmowej dostawy, pojawią się na nowo te produkty, aby dodać je do koszyka, by ten warunek spełnić. Jak to wygląda od strony zaplecza? Jesteśmy już tutaj od razu w konfiguracji modułu. W module powiedzmy, że polecimy sobie od dołu. Mamy margines, margines procentowy różnicy cenowej. Ja tutaj dałem teraz w tym momencie tak duży, żeby po prostu e, pokazać, jak to wygląda, ale tutaj przeważnie dajemy około dziesięć procent, czyli powiedzmy, że do darmowej dostawy brakuje nam czterdzieści złotych, no to system poszuka sobie w tym momencie produktów w zakresie czterdzieści złotych plus dziesięć procent, tak? I wyświetli takie produkty w koszyku do podpowiedzi, aby uzyskać darmową dostawę. Tutaj mamy, ile produktów ma się pojawiać. Mamy wybrane dziesięć. Myślę, że ja polecam trzy do sześciu maksymalnie. Następny element to jest darmowa dostawa. Jest to pole, które jest tak naprawdę uzupełniane w innym miejscu w Preście, jednak dodaliśmy je tutaj, aby klient mógł też z tego miejsca zmienić sobie to ustawienie.
I kolejnym elementem, a tak naprawdę dwoma połączonymi ze sobą, to są z jakich kategorii mają pojawiać się produkty do podpowiedzi do darmowej dostawy, żeby je dokupić. A poniżej mamy wybrane produkty, które mają się pojawić właśnie w tej autopodpowiedzi, ponieważ może my jako administratorzy sklepu chcemy, aby klienci dokupowali do naszych koszyków wybranych produktów. Bardzo ważny element jest taki, że te produkty, które są tutaj, musi być wybrana ta kategoria z tymi produktami, tak? Czyli powiedzmy, że bierzemy sobie Home Accessories i z tej kategorii chcielibyśmy, żeby pojawiły się dokładnie te dwa produkty podczas zakupów. Moduł prezentuje się w ten sposób, zwiększa on bardzo mocno wartość koszyka sprzedażowego w naszym sklepie, co wiadomo przekłada się na nasze zarobki. Tutaj jeszcze mamy informację na naszej stronie, co musimy wiedzieć na ten temat e, oraz inne przydatne informacje, które warto, z którymi warto się zapoznać w celu używania tego modułu oraz jak go prowadzić, jak e, stworzyć ten koszyk zakupowy dla klienta z podpowiedziami, aby był on zadowolony i żeby podejmował szybko i skutecznie decyzje. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na stronę prestahelp kropka com w celu zakupu.